Anteny VHF, UHF, które montowałem u znajomego klienta. Na górze mamy 19-elementową antenę na pasmo UHF. Poniżej mamy 7-elementową antenę FUBA na pasmo VHF. Anteny skierowane są w kierunku nadajnika Przysucha Kozłowiec 36 km. Maszt został wymieniony, ponieważ wcześniej w tych starych otworach był taki króciutki maszt, ale maszt trzeba było wymienić, żeby móc zamontować dwie anteny. Dlatego została przykręcona obejma murowa do komina na grube kołki i zostały zamontowane dwie rury aluminiowe po 1,5 metra, tak zwany maszt składany, aluminiowe, ale grubościenne. Antena VHF jest zamontowana w pionie, dlatego jest zamontowana na tyczce, żeby maszt nie wchodził w antenę. Następnie kable czarny żel, dwa osobne wchodzą sobie tutaj, tu jest zabezpieczone. Normalnie wcześniej stary kabel biały też tędy przechodził. To okno jest tak skonstruowane, że ono ma tutaj dosyć sporą szparę, nawet po maksymalnym zamknięciu, więc te kable nie będą tutaj mocno cierpieć, a i tak tego okna się rzadko otwiera, ale taśmą samowulkanizującą zabezpieczyłem. Tu jest dołożony wzmacniacz do VHF-u, ponieważ no tutaj był za słaby sygnał, tylko 46 było za, 46, tak było za anteną, a za zwrotnicą już by było gorzej, dlatego jest założony APL. I zwrotnica taka, po razie nie miałem EMS-a, nie ma w hurtowni, więc założyłem DPM-a póki co. Zwrotnica i wzmacniacz są na poddaszu, także tutaj nie ma ryzyka, że będzie woda lecieć, dlatego tego APL-a nie zabezpieczam, ponieważ on nie będzie narażony na warunki atmosferyczne. Jak mam możliwość, to wolę dać zwrotnicę i wszystkie wzmacniacze, jeżeli są potrzebne, na poddaszu. W ostateczności jedynie, jeżeli nie da się nowych kabli puścić, daję zwrotnicę na dachu, ponieważ niby te zwrotnice są szczelne, ale zawsze dłużej taka zwrotnica podziała wewnątrz niż na zewnątrz. Także tak wygląda ta instalacja. Nowe anteny założyłem. Wcześniej tu był taki krokodylek, który nie dawał rady sobie tutaj, dlatego założona 19 na UHF i siedmioelementowa na pasmo VHF na nowym maszcie na obejmie murowej.